Cześć! Dzisiaj pokażę Ci, jak wejść do trybu odzyskiwania w telefonie Xiaomi. Tak więc, aby z powodzeniem uruchomić tryb odzyskiwania na telefonie Xiaomi, musimy sobie w pierwszej kolejności wyłączyć telefon za pomocą tutaj mm, przycisku uruchamiania oraz podwyższania dźwięku. Gdy wyświetli nam się taki panel, klikamy, przesuwamy palcem w górę, aby wyłączyć. Teraz musimy użyć kombinacji klawiszy. Tak samo tutaj ten przycisk do uruchamiania oraz ten przycisk tutaj do podwyższania dźwięku. Klikamy i trzymamy do momentu, gdy nie pojawi się logo Xiaomi. Puszczamy przycisk uruchamiania i trzymamy ten tutaj do podwyższania dźwięku do momentu, aż nie pojawi nam się tryb odzyskiwania M I U I Recovery. E, teraz jesteśmy tutaj w tym panelu trybu odzyskiwania. Możemy sobie nawigować za pomocą e, tutaj przycisku do podwyższania dźwięku, jak i obniżania dźwięku. E, możemy wybrać opcję Wipe Data, czyli przywrócenie ustawień fabrycznych, e, tak zwany hard reset wykonać naszego telefonu, e, połączyć do Mi Assistant, bądź też wrócić do naszego telefonu, żeby z niego korzystać w normalnym trybie. I potwierdzamy za pomocą tego klawisza Reboot, Reboot to System. Klikamy jeszcze raz i teraz nasz telefon uruchomi się w, w normalnym trybie i możemy z niego swobodnie korzystać. Ja Wam serdecznie dziękuję i zapraszam do subskrypcji naszego kanału.